Na ten drugi odcinek, że w końcu go nagrałem jeszcze dziś. I ten. Tutaj będziemy szukać miejsca na domek. Przepraszam bardzo, bardzo serdecznie was przepraszam. W poprzednim odcinku nie włączyłem mikrofonu tak, że zamiast wyłączyć kamerkę, wyłączyłem kamerkę i mikrofon. Coś mi się, nie wiem, co się stało. Tak jakoś wyszło bez głosu, ale muzyczkę dałem pod koniec, żeby wam się trochę nie nudziło. I jesteśmy w takim miejscu, gdzie skończyliśmy w tamtym odcinku. Mam znowu wszystko zawalone. Łódkę mam. Jest noc. W ogóle tutaj telewizor gra, dlatego mnie może słabo słychać. Dam bliżej mikrofon. Okej, już powinno być okej. Tu skręcam. O, no i znowu się rozbiłem. Nie da się tutaj... O Boże. No już, już. Ledwo przyszłem, nie? Ta. Mhm. Ledwo przyszłem. Ty już na mnie masz. Gin, gin. No to co, no? No co ja? Co ja jestem? Mięso? No w sumie tak, bo ja jestem człowiekiem. No ale okrągłym! Tylko ciekawe, kto pierwszy spadnie. Skorpion pewnie. Nie. Ja bym chętnie... Tak, bardzo was przepraszam, zmienię napisów, bo ja nie wytrzymam. Okej, no to idziemy. Gram na dzika ćpaku V5, widać nawet u góry. Ja myślałem, że to człowiek jest. Dziwne. Co to? Jak to zebrać? Jak to zebrać? Co wywalić? Ja bym wywalił te, bo w sumie nie są... Nie, ja tego nie będę wywalił. Wina. Co to jest? Coconut. To to. Kokos chyba. Ćma. Naprawdę ja tych modów nie ogarniam. Tutaj sobie zamieszkamy. W sumie nie wiem, dlaczego ja ten odcinek nazwałem znajdźmy szukanie miejsca na domek, jak i już go zacznę chyba budować. Tutaj gdzieś zamieszkam w pobliżu. Chyba już wiem gdzie. Już wiem, już wiem. Tu zamieszkam. Nie, nie tu. Tak, tu. Ja sobie tak blisko do wody. Tutaj zamieszkam. Myślałem, że to mięso na drzewie rośnie.
O nie. Muszę i tak stół postawić. Mój. To jest znowu takie dziwne. Skrzynkę zrobię, bo mi się to nie mieści. Tak zrobię. Skrzyneczkę. Bum, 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 bum. Już mogę zmienić. No easy. Mam jedną sztabkę żelaza, bo kto oglądał poprzedni odcinek wie, skąd to wszystko. Crafting Guide jest dla mnie tak ważny, że muszę go schować. To wiem. Się rozwieść. No. Nie jak melona, nie. W domu spróbuję. Teraz będzie łaje. O już dropu. O, kakao, kakao, kakao. O. Niech sobie będzie, nie? O nie. Chyba jak to zniszczę, to opadnie wszystko, nie?
Nie, bo ja miałam ci powiedzieć. Bo ja przyznałam tak sobie.
To jest ul. Ja już wiem, co to jest, to są ule. To ul jest. Zniszczę drzewo, to liście znikają. Sadzonki lecą. Jest bardzo przydatne dla tych, którzy nie lubią niektórych rzeczy, to jest bardzo przydatne. Jak ktoś nie lubi czekać, aż liście spadną, to jest bardzo, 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 bardzo przydatne. Tam sobie gdzieś wybuduję, tam sobie magazyn wybuduję, tam o, magazyn wybuduję. <clears throat> Sorry, że się powtarzam, ale coś z tym mam. Sobie te drzewa odsadzę, żebym miał potem coś ścinać. Tutaj papierkiem nade mną ściskają. Chwila, podgłośnię dźwięk z gry. Może tak? I zaczniemy budować domek. Tu mam ciemne drewno, zdobyłem je w poprzednim odcinku. Zapraszam do oglądania poprzedniego odcinka. Naprawdę, ciekawy był.
Czy odsadzę? Nie wiem, co to jest. Za dziwne coś. No i tak muszę to odsadzić, co za różnica. Ja chcę mieć dużo tych drzew tutaj. I tutaj zetnę, to to spadnie na dół, nie? Całe się zetnie, no właśnie. Fajna ta modyfikacja jest. Nie wiem akurat jaka. Czy to jest... Leciałem. Też w poprzednim odcinku znalazłem kanion, w którym nie wydobyłem ani żelaza, ani nic, bo nie miałem nawet cyn. W ogrodzie przynajmniej się to nie odcina teraz. Gdzie ono stało tutaj? Nie, nie. Drzewa z dżungli mam, bo ścinałem w poprzednim odcinku też. Ręką. Sikierek nie robię na razie i narzędzi, bo mi nie jest potrzebne. Chwila, lag, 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 lag. Okej. No motylek, czy to ćma? Ćma. Myślałem, że to motylek. Coś jest? No ile? Pół, ale przynajmniej dużo. Mam. Okej. Jestem. Mało mam. No zaczniemy budować. Ja miałem plan zrobić tak z dwóch rodzajów takich drewna. Desek chcę zrobić drewno. O, spadło. Okej, budujemy. Tu chyba. Wiem, że tytuł dałem zły, tutaj budujemy, a mieliśmy tylko szukać narzędzia. Teraz to jest... Co? Co to jest? Kitchen Side. Fajne, kuchnię będę mógł sobie urządzić. Ale i tak mi potrzebne są te. Mam patyki? No. Z drewna, chuj.
Na pewno większość z Was na co dzień korzysta z Facebooka, dlatego chciałam Wam teraz opowiedzieć o aplikacji dostępnej na fejsie, która nazywa się Mapa Polski.
SKTV. I tu na casie.
Polega ona na tym, że każdy może wrzucić zdjęcie zrobione w jakimś fajnym miejscu w Polsce i raz w tygodniu jedno najlepsze zostaje nagrodzone. Seria.
Sony Xperia S.
Jestem, bo tylko dało mi nie te drewno, ale dobra. Już. I domek będzie miał gdzieś. O. Sekunda. Dobra, jestem. Okej. Dalej. Fajnie. Muszę dać inny kolor drewna. Wiecie chyba już o co mi chodzi. Narożniki innego koloru, a wszystko, a cały dom też z innego drewna. Fajnie by, no to fajnie, to powinno to fajnie wyglądać. Powinno. I mam nadzieję, że będzie. Domek będzie piętrowy chyba. Słupki zrobiłem. O jeden czy o dwa muszę niższe dać. O dwa, nie? Nie. O jeden. 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wiem, że domek jest nie za duży, ale taki mi starczy. Na razie. Podłogę zrobię z drewna nie dżunglowego może. Mam nadzieję, że nie ma takiego moda, że będą takie ogniste stworki chodzić i mi wszystko spalą. Jest chyba taki mod. Planowałem, żeby do tej paczki, to nie jest moja paczka, ale żeby, jak mam tą paczkę zainstalowaną, żeby do niej jeszcze sobie nie zainstalować Beats mod, ale w sumie to jest mod, który dodaje tu sporo ptaków. Taki mod na ty. I Gulliver mod. Jeśli ktoś czytał albo oglądał Gullivera, to wie, kto to jest i kto to. Raz. Jeden. Tutaj by były drzwi. A tutaj sobie drzwi zrobię.
Podłoga na koniec. O, słońce zachodzi, a jeszcze domu nie mam. I co mam go budować po południu? Jakoś postępy są, ale będę miał gdzie się schować na noc. Zrobię sobie po prostu miecz. Co za problem. I dwa mieczyki będą. Mam dwa miecze, jakby coś się stało. Mam. Dobra, mam drzwi. Okej. Wiem, że dziwnie to trochę wygląda. Nie wiem, jak dać tutaj, żeby, bo ja chcę tutaj szkło takie zrobić, bo to tutaj by było inaczej. To by było trochę niższe szkło. Okej. I tu na środku by było coś takiego. Szyby. O Boże, jaki lak. No okej, no to na tym zachodzie słońca chyba skończymy ten odcinek. Albo nie. Jeszcze go nie skończymy. Sorry, że tak chciałem, ale pamiętajcie, seria jest taka. Nie piszcie w komentarzach, nagrywasz cały czas live, jakbyś nie mógł wrzucić. Nie, mi chodzi o coś innego. Jest taka, że zobaczycie moją reakcję na przykład, że ja idę i coś jest, spokój jest, nagle zombiak, bum. I się zacznę drzeć, a to będzie na żywo wszystko. To na żywo ma być seria. Jeśli takie jest nie nagrał, to ja będę miał. To dobra, na wschodzie księżyca skończymy. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I na razie!